Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Przeżywając dzisiaj uroczystość zesłania Ducha Świętego, wpatrujemy się w apostołów, którzy odważnie wychodzą z wieczernika na ulicę i place Jerozolimy. Obiecany przez Jezusa Duch Święty został im udzielony, aby szli i odważnie głosili dobrą nowinę o Chrystusie Zbawicielu. Nie mogą tego daru zatrzymać tylko dla siebie. Ich obowiązkiem jest nieść go na cały świat. Chrystus przez zesłanie Ducha Świętego dopełnił dzieła odkupienia i sprawił, że młody Kościół napełniony tymże Duchem wyrusza w świat, by kontynuować dzieło zbawienia ludzkości, dzieło zbawienia każdego z nas.
Efektem przyjęcia Ducha Świętego było szerokie otwarcie jeszcze przed chwilą zamkniętych drzwi wieczernika. Wspólnota do niedawna zalęknionych ludzi, a dziś obdarzonych mocą z wysoka, wychodzi na zewnątrz, staje przed tłumem, przyciąga uwagę, wywołuje zdziwienie i zamieszanie, ale także zachwyca siłą i odwagą głoszenia słowa oraz życia prawdą o Chrystusie Zbawicielu. Drodzy, wracając dzisiaj myślą do wieczernika i na place Jerozolimy, uświadamiamy sobie, że my też zostaliśmy obdarzeni Duchem Świętym w sakramencie chrztu i bierzmowania. Z tego obdarowania wynika nasza ogromna odpowiedzialność, aby świadomie włączać się w realizację misji Kościoła. W taki dzień jak dzisiaj powinniśmy zrobić sobie swego rodzaju rachunek sumienia z tego, na ile dajemy się przeniknąć działaniu Ducha Świętego, na ile jesteśmy Mu wierni. Czy On może się nami posługiwać w realizacji swoich celów? Czy nie ma w nas sprzeciwu wobec Boga, jakiegoś lęku czy małoduszności? Dzisiaj odnawiamy naszą ufność w to, że Jezus nie pozostawił nas samych wobec przeciwności i zagrożeń tego świata, ale tak jak obiecał, jest z nami każdego dnia i działa poprzez swojego Ducha. Święty papież Jan Paweł drugi na Placu Zwycięstwa w Warszawie mocnym głosem modlił się za naszą ojczyznę i wołał: Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Przypomniał on też słowa często powtarzane przez Jezusa: Nie lękajcie się. Gdy człowiek zaczyna wierzyć swoim lękom, zamyka się na działanie ducha. Natomiast gdy jak apostołowie czuwa w wieczerniku, choć często jesteśmy słabi i pełni obaw, Duch przychodzi, aby nas umocnić i napełniać mocą dodawania świadectwa. Ta dzisiejsza uroczystość, którą przeżywamy, jest okazją do odnowienia zaufania w działanie Ducha Świętego w naszym życiu. Jest to bardzo ważne wyzwanie, by wiedzieć, czego, czyjego ducha jesteśmy. Nie możemy być nigdy solidarni duchem nienawiści, egoizmu, jakiejś łatwizny, nieliczenia się z wartościami istotnymi dla człowieka czy społeczności.
Nasz sprzeciw wobec tych postaw musi być jasny i wyraźny, zarówno w naszym wymiarze osobistym, jak i społecznym. My chcemy być Ducha Chrystusowego, a więc kierować się duchem miłości, przebaczenia, trzeźwości, pracowitości, uczciwości, poświęcenia. Naszym zadaniem jest odnawiać świat przez miłość płynącą z Ducha Świętego. Jako chrześcijanie, czyli ludzie żyjący w mocy Ducha Świętego, mamy dawać jasne świadectwo wiary, w tym również świadectwo odwagi i wielkoduszności. Każdy z nas, żyjąc w rodzinie, chodząc do pracy, szkoły, studiując czy angażując się w różne posługi w parafii, staje się odpowiedzialny za te środowiska. Dlatego też jesteśmy tam posłani jako ochrzczeni i bierzmowani, aby Chrystusa, aby Chrystusa go tam zanieść. Duch Święty, Duch Zmartwychwstałego Pana, niech nas nieustannie ożywia, aby nasze życie było owocne w czyny miłości, aby przejmowały nas losy ludzi czekających na słowo życia. Apostołowie zamknięci do tej pory w wieczerniku, umocnieni Duchem Świętym, wyszli, aby odważnie głosić zmartwychwstanie Chrystusa. I my, umocnieni tym samym Duchem, chciejmy odważnie dawać świadectwo, do kogo rzeczywiście przynależymy, a przecież przynależymy do Chrystusa, jedynego Pana i Zbawiciela. Amen.